Siemaneczko, z tej strony Wazzi, ja w dzisiejszym odcinku przygotowałem Przebudzenie Storm. Zapraszam do oglądania. Pierwszym zadaniem Storm jest odwiedzenie stacji meteorologicznej. Po odwiedzeniu stacji meteorologicznej rozpoczynamy nową grę i lecimy na naparzankę zrobić kolejne zadanie. Kolejnym zadaniem Storm jest użycie lotni, będąc w burzy w kurzących kominach. Dlatego rozpoczęliśmy naparzankę, ponieważ tutaj będzie najszybciej i najłatwiej wykonać to zadanie. Po wykonaniu drugiego zadania rozpoczynamy kolejną grę, tak aby wykonać trzecie najtrudniejsze zadanie. Trzecim zadaniem Storm jest użycie emotki, będąc w samym centrum strefy. Pamiętaj o tym, że centrum strefy jest zawsze zaznaczone markerem z takim piorunikiem. Gratulacje, odblokowałeś Przebudzenie Storm. Jeśli filmik Ci się podobał, nie zapomnij zlajkować go oraz zasubskrybować kanału.